Cześć kochani, e, witam was w tym odcinku na, na moim kanale Star Stable Online. Dzisiaj będziemy robić zadanko Stan. E, jak kto wie, kto oglądał mój e, poprzedni filmik, to wie, a kto nie, to e, zapraszam do obejrzenia, o co chodzi z tymi zadankami. E, więc dzisiaj będziemy robić zadanko Stan w tej nowej aktualizacji, tylko ona chyba była i w Moorland, i w tym Jorviku. Więc nie wiem. Dobra. Zrobimy sobie najpierw, ona chyba była tutaj, więc pojedziemy sobie, najpierw zrobimy tutaj to zadanko. Oczywiście jak chcecie zobaczyć na moim kanale jakieś zadanka, no to piszcie w komentarzach imię, z kim mam zrobić zadanko. Zachęcam was do obejrzenia do końca, dlatego że tutaj jest pokazane, jak zrobić te zadanka, jak ktoś nie będzie wiedział. No i tak. Więc ja znajduję w tym tłumie Tan i widzimy się już. Więc tutaj jest Tan. Um, tutaj się znajduje przy wjeździe centralnie. I tu są dwa, więc najpierw sobie może zrobię, zrobimy um, wprowadzenie do centrum. <clears throat> Witaj na świecie jeździeckim, jestem Tan i opiekuję się obszarem Moorland. E, dobra. Następnym razem pokażę Ci kilka aktywności, którymi możesz się tutaj zająć. E, dobrze, a to są jakieś, załóżmy jakieś takie... To są żetony wiosenne, znowu się coś zbiera, żeby wymienić na przykład na coś takiego, dobra. O kurde. Dobra, ja na razie zrobię teren y, święta Jorvik. I jeśli chcecie y, zobaczyć inne te, ym, te inne zadanka, to zapraszam was, y, zachęcam was do pisania w komentarzu, na przykład zadanie stan i y, na przykład y, piszcie numerki od jeden, to będzie tak, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Od jeden do pięciu piszcie numerki, jak będziecie chcieli stan y, w Moorland. No więc tak. Y, udaj się na teren święta w stajni Jorvik. Będzie tam czekać na ciebie. Będzie na ciebie czekać cały Lili Bones. To dobra chwila, by skorzystać z transportu do stajni Jorvik. <clears throat> Dobra. Ym, więc tak, musimy tutaj, jak tu widać, y, um, tu chyba nie widać, ale tutaj widać takie, takie... Więc pojedziemy sobie tam i, i widzimy się już na miejscu. Okej. Okay. Ja jestem tutaj przy tym, tym i to nie jest jeszcze koniec. Ja tam właśnie będę jechać, ale wam już to przyspieszę. Dobra, <clears throat> jak widać, to coś nas zaprowadziło tam dokładnie. I o, to chodzi o to, dobra, tutaj. Yy, <clears throat> to jest chyba po prostu taki teren, że wiecie, że robisz ten teren na ten, no. Yy, możecie też pisać tutaj Lily Bones i wybierać coś takiego. <clears throat> Bym chciała też, żebyście napisali miejsce i yy, postać. Jak nie wiecie jaka postać, to... Znaczy jak nie wiecie jak mają na imię te wszystkie postacie, no to polecam wam y, sprawdzić albo w internecie, y, z jakimi postaciami jest właśnie zadanko, albo y, samemu wejść sobie do S S O. Yo, witaj Ariel, tak się cieszę, że jesteś. I to tyle jest. No to jest tyle. Tylko tyle. Jeśli chcesz udać się na teren święta w Moorland, daj mi znać, a chętnie cię tam zabiorę. Dobra. Wrócimy sobie do Moorland. No. Witaj z powrotem. Dobrze. Ja was zapraszam do pisania. No, tak jak mówiłam, zapraszam was do pisania, jakie zadanka mogę zrobić. Mówię tak jak na przykład Loretta, Tan, coś takiego. Może też sobie wybiorę coś z tego tutaj, bo wiem, że jest z nią, Lindo jest zadanko na pewno. Dobra, no to ja was zapraszam, zachęcam do pisania zadanek dla mnie, jakie mam zrobić, i zachęcam was do subskrypcji i do zostawienia łapki w górę. Ja się już z wami będę żegnać. Pa, pa! Do następnego odcinka.